Cześć, z tej strony Nati Da. Dzisiaj w moim odcinku razem z Barbie pokażemy Wam domek dla Barbie. A właśnie on tutaj jest. Może zaczniemy od drzwi frontowych. Tutaj wchodzi Barbie po schodkach i otwiera sobie drzwi i wchodzi. Tutaj jest taki korytarz. A następnie obok mamy tutaj taką kuchenkę. Tutaj właśnie są ciasteczka. <laughs> O, tak w środku. A tam taki kurczak. I właśnie teraz Wam pokażę, jak się one pieką. I tutaj mamy taki czajnik. Tutaj Barbie może go złapać. No i sobie coś nalać. A następnie tutaj możemy robić takie dźwięki. Taki bardziej czajnikowy, a tutaj taki, jak się robi jajka. A tutaj mamy taką patelnię z jajkiem w kształcie serduszku. Następnie mamy tutaj zlew. Tutaj jest kran, który można przekręcać w tą albo w tą. W zlewie można chować różne rzeczy. Mam taką jakby filiżankę i Barbie sobie pije. O. A z tyłu mamy tutaj takie dwie <laughs> półeczki i grilla. A następnie obok mamy lodóweczkę i Barbie może sobie ją otworzyć. Tutaj taki. A w tej lodówce są same smakołyki. A jak się ją przewróci, są różne napoje. Tutaj jest roślinka w doniczce.
Mamy tutaj liścik. Tutaj się właśnie wkłada i domofon. Tutaj lampki. Tutaj właśnie po tej stronie mamy garaż i tam właśnie mogą wjeżdżać różne samochody. A tutaj są schody. Możemy właśnie przejść do windy. Obok jest winda. Barbie sobie wchodzi i zamyka się bardzo łatwo. Na taki o. Pamiętajcie, tutaj, bo jak się tak przyjedzie, to sama winda nie pojedzie. Tylko jak się przyciśnie taki przycisk ciemny różowy, to wtedy pojedzie. Tutaj Barbie sobie wychodzi. Właśnie usiadła sobie Barbie i tutaj mamy taki stoliczek, który się zamienia w łóżko dla Chelsea. A tutaj ktoś może się drugi położyć i właśnie takie łóżko Chelsea. Tutaj mamy kanapę. Bardzo duża, która zamienia się w łóżko piętrowe. A tutaj ma drabinkę. I znowu składamy na kanapę. I Barbie może sobie tutaj usiąść. Tutaj mamy takie drzwi, które mają różne obrazeczki, na przykład motylek, jakieś obrazki, Chelsea z Barbie, koń i tak dalej. A tutaj mamy łazienkę, tutaj jest prysznic i taka osłonka. Szczotkę, szczoteczki, zlew, tutaj różowy ręczniczek i sedes, który wydaje dźwięki. O takie, że się spuszcza wodę. Następnie mamy tutaj basen. Tutaj są schodki i Barbie może sobie wejść do basenu i się porelaksować.
Następnie przechodzimy na najwyższe piętro, znowu w windzie. Tutaj mamy łóżko Barbie, telewizor, szafę. Tam w środku można sobie różne rzeczy wkładać. W tym zestawie jeszcze miałam takiego pieska z fioletowym kojcem, z kosteczką, z żółtą miseczką i z karmą. Tutaj jest takie pomarańczowe krzesełko, tablet, lampka i telefon wsadzony w chyba radio. Tutaj biurko zamienia się w kominek. Tutaj się pali. I tutaj mamy super zjeżdżalnię do basenu. I tutaj jeszcze mamy stoliczki, dwa różowe krzesełka i dwa pomarańczowe. I to jest mój domek dla Barbie. Jak podobał się Wam ten filmik, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. To na razie, cześć!